Dzień dobry przede wszystkim. Szanowni Państwo, jest nam bardzo miło spotkać się tutaj z Państwem i zaprezentować wyniki naszych niedawnych badań, które przeprowadziliśmy w lipcu dzięki wsparciu finansowemu Centrum Badań Migracyjnych Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Ja jestem Natalia Styrnol
Wiktor Magdziarz, dzień dobry.
i serdecznie zapraszamy do zapoznania się z naszą prezentacją.
Tak. Szanowni Państwo, my w naszych badaniach chcieliśmy dowiedzieć się, czy i w jaki sposób sieci społeczne migrantów i migrantek zabezpieczały ich przed problemami wynikającymi zarówno z pandemii COVID-19 i lockdownu, jak i kryzysu społeczno-ekonomicznego, który ta pandemia spowodowała. I dlaczego akurat ta kwestia była dla nas interesująca? No myśmy przyjęli w punkcie wyjścia założenie, że sieci społeczne migrantów i migrantek mogą im zapewniać dostęp do różnych rodzajów kapitału. To też jakby próbując dowiedzieć się, do kogo te osoby mogły się zwrócić w potrzebie, dlaczego akurat do tych osób, w jakim celu, czego oczekując, na kogo te osoby mogły liczyć, myśmy próbowali dowiedzieć się czegoś więcej po prostu o sieciach migracyjnych tych osób. I w tym sensie używamy COVID-u jako takiej soczewki, która pozwoliła nam jakby lepiej dostrzec i opisać te interesujące nas zjawiska usieciowienia i dystrybucji kapitału w grupie migranckiej.
Jeśli chodzi o metody, posługiwaliśmy się oczywiście metodologią jakościową. Przeprowadziliśmy tutaj 15 wywiadów częściowo ustrukturyzowanych z zastosowaniem dwóch technik pomocniczych, generatora imion i generatora zasobów, o których powiem za sekundę nieco więcej. Rozmawialiśmy z migrantami i migrantkami z Ukrainy pracującymi na nisko kwalifikowanych stanowiskach w ramach sektora usług związanych z turystyką. Nasza próba badawcza dobrana była celowo. Rekrutowaliśmy osoby do wywiadów w terenie, czyli właśnie w Zakopanem i w okolicznych miejscowościach. Użyliśmy też metody kuli śnieżnej, co tłumaczy, dlaczego w naszej próbie znalazło się więcej osób dwudziestoparoletnich. Ponadto przeprowadziliśmy dzięki naszym obserwacjom prowadzonym na bieżąco i kilkudziesięciu, jeśli nie kilkuset <laughs> krótkim rozmowom przeprowadzonych z napotkanymi osobami udało nam się zebrać również szeroki, obszerny materiał etnograficzny. Tutaj widzą Państwo pierwsze z naszych narzędzi, to jest generator imion. W praktyce poprosiliśmy osoby badane najpierw o napisanie imion postrzeganych przez siebie jako ważne i bliskie, a w drugim kroku o wpisanie tych imion w kręgi w taki sposób, że im bliżej środka, tym ta osoba jest ważniejsza dla naszej rozmówczyni czy rozmówcy. Z kolei technika generatora zasobów w praktyce polegała na tym, że uzyskiwaliśmy odpowiedzi na pytania, do kogo konkretnie rozmówca czy rozmówczyni mogłaby zwrócić się w różnych problemowych sytuacjach, co pozwalało nam dowiedzieć się, do jakich rodzajów wsparcia konkretne więzi migrantów i migrantek zapewniały dostęp.
Tak, i parę słów tylko na temat terenu badań. Na slajdzie widzą Państwo tutaj mapę województwa.
Małopolskiego. Na dole powiat tatrzański, który nas interesował, jak widać dominacja sektora usług wśród grupy migranckiej w tym regionie. Relatywnie wysoki wskaźnik feminizacji w tej grupie. No i oczywiście dominująca grupa Ukraińców wśród obcokrajowców zatrudnionych tamże.
Tutaj przechodzimy już do wniosków, najpierw dotyczące kształtu sieci przez nas badanych. Przede wszystkim zaobserwowaliśmy, to było najbardziej charakterystyczne, zaobserwowaliśmy wysoką homogeniczność pod względem narodowościowym. Tutaj bliskie i ważne osoby naszych rozmówców i rozmówczyń były właśnie narodowości ukraińskiej i to zarówno osoby mieszkające w Ukrainie, jak i te mieszkające w Polsce. Co ciekawe, relatywnie niewiele osób określanych jako bliskie i ważne były osobami przebywającymi w okolicy, czyli w okolicy zamieszkania, czyli w Zakopanem czy na Podhalu. Ponadto strategiczne znaczenie, jak się zdaje, zwłaszcza w kontekście dostępu do informacji, mieli nieliczni, pojedynczy wręcz Polacy i Polki znajdujący się w tych sieciach. I co więcej, analizując te sieci osobiste, zaobserwowaliśmy, że w zasadzie nie ma wewnątrz nich pracowników sezonowych. Zauważyliśmy też, że na poziomie dyskursywnym, ale także znajdujemy potwierdzenie tego w analizie sieci, istnieje takie sztywne oddzielenie tak zwanych sezonowców, w cudzysłowie, od osób, które mieszkają na Podhalu już dłużej. Zaobserwowaliśmy też, że tym pracownikom sezonowym przypisywane są też czasem negatywne cechy. Nasi rozmówcy często negatywnie wypowiadali się o tych osobach. Teraz przejdziemy do analizy dotyczącej funkcjonowania sieci, która interesowała nas najbardziej. Zatem do rodzajów wsparcia, jakie były one w stanie zapewnić badanym przez nas osobom. Wiktor przedstawi najpierw wnioski dotyczące wsparcia informacyjnego i finansowego, a ja następnie opowiem o wsparciu emocjonalnym i kwestiach związanych z opieką i odpowiedzialnością za inne osoby.
Tak, no więc jak wspomnieliśmy już wcześniej, tych Polaków i Polek w tych sieciach osobistych było niewielu i niewiele, ale chcieliśmy podkreślić i wskazać, że jeśli już takie osoby się pojawiały, one miały takie strategiczne znaczenie dla tych osób, dla migrantów. Dlaczego? Otóż no, Polacy i Polki zamieszkujący Zakopane to są osoby, które są dobrze usieciowione w tym lokalnym kontekście, mają jakby dobrze są zakorzenione tam, to także jakby takie relacje dla tych migrantów, migrantek służyły jako taki pomost między jakby do tego kontekstu lokalnego i to było widać zarówno poza kontekstem COVID-u, ale i w COVID-zie, jak będziemy pokazywać w kolejnych przykładach. No więc Po pierwsze, mamy taki przykład tutaj, jak byśmy to tak roboczo nazwali, jak coś załatwić w COVID-zie. Chodziło o taką sytuację, kiedy trzeba było użyć jakichś swoich takich nieformalnych kontaktów, żeby coś, mówiąc kolokwialnie, załatwić czy ogarnąć. Tutaj myśmy pytali wprost w wywiadach osoby badane o to, kto mógłby im zrobić zakupy, gdyby te osoby musiały siedzieć na kwarantannie. I wymieniano osoby z Ukrainy, które mieszkały również w Zakopanem, ale, i to wydaje nam się bardzo istotne, wymieniano też znajomych Polaków i Polki tam właśnie w Zakopanem, wskazując, że te osoby, używając swojego wysokiego kapitału społecznego, mogłyby sprowadzić w jakiś sposób jakąś pomoc, jakieś wsparcie. Inny przykład, taka sytuacja, która w czasie pandemii wymagała bardzo dobrej znajomości praktyki języka, tu akurat języka formalnego. Chodzi o sytuację, kiedy migrantka potrzebowała zwrócić się o wsparcie do ZUS-u, no i została z tym zostawiona przez pracodawcę sama, musiała to sama zrobić, a no nie radziła sobie tam z różnych powodów z tą procedurą. To też pomagała jej polska koleżanka. I używając ciągle tego przykładu, ja przejdę tutaj do zagadnienia wsparcia finansowego, bo szczególne znaczenie dla pracowników i pracownic ukraińskich, którzy takie wsparcie otrzymali, miało to wsparcie z ZUS-u właśnie w wysokości tam 22 080 zł. Jak wspomniałem, o takie wsparcie mógł wystąpić albo pracodawca, albo pracownik, jeśli pracodawca odmówił zrobienia tego. No i albo to była taka sytuacja jak tu na slajdzie, gdzie pracodawca tego nie robił, albo, i tu proszę o kolejny slajd, mieliśmy też takie sytuacje, kiedy pracodawca tutaj był dużym wsparciem, ponieważ praktycznie wyręczał swoich pracowników, swoje pracownice w robieniu tego, załatwiał te formalności do tego stopnia, że te osoby jakby w ogóle się tym nie zajmowały, czasem w ogóle nie były świadome, jak taki proces wygląda. I dalej mieliśmy też takie sytuacje, jak widać tu na kolejnym slajdzie. Otóż, aby otrzymać takie wsparcie, trzeba było przed wybuchem pandemii być zatrudnionym legalnie. Osoby, które nie były zatrudnione legalnie, nie miały możliwości o wystąpienie o takie wsparcie. I teraz taki pracodawca, który zgodził się na taką nielegalną formę zatrudnienia pracownika, mógł albo wziąć odpowiedzialność za takiego pracownika właściwie zostawionego na lodzie bez wsparcia, tak jak tu na slajdzie, pracodawca zapewnił byt swojemu pracownikowi w czasie pandemii, albo mógł zostawić go samemu sobie. Nie wiemy, ile takich przypadków było, zakładamy, że mogły one występować. Dla badanych wsparciem były też sytuacje, kiedy wynajmujący im mieszkania obniżali im czynsze, rozkładali je na raty, zamrażali, albo niepłacenie tego czynszu było, jakby pozwalano tym migrantom nie płacić tego czynszu w zamian za na przykład wykonywanie drobnych prac remontowych, taka forma wymiany barterowej. Powiedzmy jeszcze kilka słów o takim bezpośrednim wsparciu finansowym, kończąc tę część. Mieliśmy drobne pożyczki, tu mówiąc kolokwialnie, to było takie wsparcie w postaci tych paru dych na przetrwanie. Po takie wsparcie nasze badane przychodziły, jeśli przychodzili, to byli to do znajomych głównie znajomych Ukraińców zamieszkujących Zakopane. Takiego wsparcia, jak wskaże zaraz Natalia, mogły udzielać głównie osoby, które same były w dobrej sytuacji finansowej, czyli zazwyczaj, które odpowiadały same za siebie, nie musiały utrzymywać nikogo innego, nie miały odpowiedzialności opiekuńczej, nie musiały łożyć na inne osoby. I kolejny przykład, a więc takie większe wsparcie finansowe, kiedy trzeba było w dużej mierze kogoś utrzymać, to było przede wszystkim wsparcie wewnątrz rodzin, również przez przesyły pieniężne transgraniczne, rodzice utrzymywali dzieci, rodzeństwa siebie nawzajem. Mieliśmy też przykład osoby, na którą cała rodzina w Polsce i na Ukrainie łożyła i jakby wspólnie się nią opiekowano. No i tak, i teraz przechodzimy do kwestii wsparcia opiekuńczego i odpowiedzialności i o tym powie Państwu Natalia.
Szanowni Państwo, w tych kręgach, które widzieli Państwo nieco wcześniej, osoby, z którymi rozmawialiśmy, wskazywały jako najbliższe i najważniejsze dla siebie członków i członkinie rodziny, którzy i które znajdowały się na Ukrainie. I ze względu na tą znaczną odległość fizyczną, konieczność odbycia kwarantanny zarówno w Polsce, jak i w Ukrainie, też zwiększone koszty i czas podróży podczas pandemii, dostęp do tego wsparcia emocjonalnego ze strony tych osób był bardzo ograniczony i utrudniony, więc tutaj ważnym źródłem wsparcia emocjonalnego było utrzymywanie kontaktu po prostu z tymi osobami. Ta możliwość komunikacji za pomocą mediów społecznościowych stała się więc jeszcze bardziej niż w normalnej sytuacji takim substytutem kontaktu na żywo. Członkowie rodziny mieszkający w Ukrainie mogli jednak czasami pomagać migrantom i migrantkom, na przykład tym, którzy są samodzielnymi rodzicami. Tutaj mówię o kwestii pomocy w opiece. No ale właśnie, oprócz tego fizycznego oddalenia, te wszystkie kwestie dodatkowe związane z pandemią stanowiły jeszcze dodatkowe przeszkody, jeśli chodzi o dostęp do tego wsparcia w opiece. Tutaj widzą na slajdzie Państwo przykład, fragment wypowiedzi naszej rozmówczyni, która po lockdownie musiała nadrobić trochę ten stracony czas i podjęła dodatkową pracę, ale jej 9-letni syn zaczął właśnie wakacje, więc musiałaby zostawiać go samotnie w domu, czego nie chciała. Anastazja podjęła więc decyzję, żeby zawieźć syna do dziadka mieszkającego prawie <laughs> 2000 kilometrów od Zakopanego, więc skorzystanie z tego wsparcia łączyło się dla niej nie tylko z koniecznością bardzo dalekiej podróży, ale też z obowiązkiem odbycia kwarantanny, no i właśnie utraty czasu. Pomoc członkom rodziny mieszkającym w Ukrainie pojawiała się także w kontekście konieczności zaopiekowania się na przykład nad starszymi członkami rodziny, by te nie narażały się, by oni nie narażali się na zakażenie koronawirusem. Sieci rodzinne tutaj znów miały takie kluczowe znaczenie. Mieliśmy przykład, kiedy to szwagierka naszej rozmówczyni, która mieszkała w Ukrainie, mogła doglądać jej rodziców, podczas gdy rola naszej respondentki polegała głównie na zapewnianiu wsparcia finansowego. Podobnie jak wspomniał Wiktor przed chwilą, finansowo swoje dzieci wspierał inny, około 30-letni rozmówca, który wysyłał swoje pieniądze byłej żonie zajmującej się ich dziećmi w Ukrainie, bo on wiedział, że No, on przyznawał, że to położenie jego podczas lockdownu było bardzo trudne, ale on czuł się odpowiedzialny za los swoich dzieci i miał świadomość tego, że będąc w Polsce ma dużo lepsze warunki i możliwości zarobku niż jego była partnerka. Tu z kolei przechodzimy do bliskich osób mieszkających na Podhalu, czyli w Polsce. I w tych kolejnych przypadkach ta obecność bliska była kluczowa, jeśli chodzi o emocjonalne wsparcie i pomoc w opiece. Tutaj widzimy przykład tego, jak matka bierze odpowiedzialność za swoje dorosłe już córki, które przez kryzys związany z pandemią straciły pracę. I relacje rodzinne tutaj miały szczególne znaczenie, bo ta pomoc finansowa udzielona tym córkom w sytuacji kryzysu była czymś naturalnym, jak mówiła nam pani Nina. Innym przykładem jest też sytuacja rozmówczyni, innej rozmówczyni, która będąc babcią zajmuje się wnukiem, by jej córka mogła poszukiwać pracy, co nie jest łatwe podczas kryzysu, jak się Państwo domyślają. Tam z kolei miały one świadomość, że na przykład na miejsce w żłobku nie mogą liczyć, więc ta pomoc w relacjach pomoc w ramach tych relacji rodzinnych jest nieodzowna. No i wsparcie emocjonalne ze strony rodziny było także ważne w kontekście kwarantanny na przykład, zaraz po przyjeździe do Polski, bo możliwość spędzenia jej z rodziną była ważna chociażby dlatego, <laughs> żeby nie nudzić się przez te 2 tygodnie w izolacji. Tu z kolei partnerzy i partnerki byli również bardzo ważnym źródłem wsparcia emocjonalnego. W sytuacji lockdownu, tego zamknięcia, te osoby mówiły wprost, że miały siebie, dzięki czemu ta izolacja była dużo mniej dokuczliwa. Następnie taką ważnymi grupami osób, które były też, które zapewniały to wsparcie emocjonalne, byli przyjaciele i przyjaciółki mieszkający na Podhalu. Tutaj na widocznym slajdzie widzą Państwo wypowiedź młodego mężczyzny, który mieszka ze swoimi przyjaciółmi, którzy też są młodymi Ukraińcami, a ich bliskość podczas kwarantanny była dla niego dodatkową jeszcze motywacją do samorozwoju, który, jak podkreślał, jest dla niego bardzo ważny. Warto tu jednak wspomnieć.
Pani Natalio, minuta została, także proszę.
Jasne, już kończymy. Warto też wspomnieć, że ten konkretny rozmówca tutaj był w dość komfortowej sytuacji. On otrzymywał wsparcie z ZUS-u, nie był odpowiedzialny za inne osoby, więc mógł sobie pozwolić na taki relaks, odpoczynek i naukę nowych rzeczy. Widzimy także w naszych badaniach, że wsparcie emocjonalne można było uzyskać także dzięki sieciom stricte pracowniczym. Tutaj przykładowo podejmując pracę przez agencję zatrudnienia, często mieszka się z innymi osobami z Ukrainy i w tym przypadku akurat brak tej możliwości wyjazdu do rodziny na Wielkanoc, jakby nie było to tak dotkliwe, ponieważ Sofia, jak mówiła nam, wspominała, że często zapominała, że znajduje się w Polsce, a Wielkanoc świętowała ze swoimi współlokatorami zarówno według tradycji katolickiej, jak i prawosławnej.
I tu już przechodzimy do końcówki.
I kilka wniosków takich ogólnych, bo oczywiście było ich więcej, my tylko wskazujemy tu na kilka rzeczy. Zauważyliśmy, że rola państwa i instytucji formalnych, poza tym wsparciem z ZUS-u, zapewnianiu wsparcia osobom z Ukrainy, z którymi rozmawialiśmy, była właściwie znikoma. Całe to wsparcie, jeśli jakieś było, to ono jakby odbywało się poprzez te sieci nieformalne. Chcieliśmy podkreślić, że różne jakby więzi, różne rodzaje, fragmenty tych sieci zapewniały różne rodzaje wsparcia. To na to zróżnicowanie staraliśmy się też wskazać. No i tak jak Natalia tutaj pokazywała, w najtrudniejszej sytuacji podczas kryzysu znalazły się takie osoby, które odpowiadały za innych, musiały się innymi osobami opiekować, na nie łożyć i prawdopodobnie to na te osoby należałoby zwrócić uwagę, kierując jakieś działania pomocowe wobec migrantów. To jest nasza sugestia. I dziękujemy w takim razie za wysłuchanie nas. I tutaj jest kontakt do nas i zapraszamy do zadawania pytań.
Dziękujemy serdecznie. Tak, jeszcze zaznaczę, że wkrótce pojawi się raport z naszych badań, który będzie publikowany na stronie CBAM-u. Planujemy również poniekąd kontynuację tych rozmów w ramach reportażu, który też powstanie wkrótce, więc zapraszamy do śledzenia.
Tak, i będziemy próbować dotrzeć ponownie do osób, z którymi rozmawialiśmy, żeby zobaczyć, jaka jest ich sytuacja teraz.
Bardzo dziękuję i zapraszam do zadawania pytań. Ja mam jedno pytanie. Czy wśród Państwa respondentów pojawiła się kwestia, szczególnie mam na myśli tych dłużej przebywających migrantów w rejonie powiatu podtatrzańskiego, czy tatrzańskiego, przepraszam, mianowicie gigantyczny kryzys głównego centrum gospodarczego regionu, czyli Nowego Targu, który w związku z lockdownem w zasadzie zlikwidowało, no Targowica nie istnieje, prawda, targ w Nowym Targu i w ogóle Nowy Targ jako centrum zakupowe, w związku z tym wielu Ukraińców w Nowym Targu mających zatrudnienie, tak intuicyjnie bym czuł, że mogli się próbować przenieść do powiatu tatrzańskiego. Czy coś takiego występowało? Spotkali się Państwo z tym, czy też w ogóle nie?
Opowiadasz, Natalia, czy?
Tak, <laughs> najwyżej dokończysz.
Dobra.
No właśnie te osoby, które przebywały już dłużej w Polsce, to byli główni nasi respondenci i respondentki. Jeśli chodzi o te przepływy pomiędzy Nowym Targiem, czy w ogóle Podhalem jako takim, absolutnie nie pojawiły się takie głosy.
W zasadzie osoby, no właśnie, z którymi rozmawialiśmy, to były osoby, które przebywały tak średnio 1,5 roku. Udało nam się porozmawiać, przeprowadzić takie wywiady pogłębione z typowo sezonowymi, jeśli chodzi o sezonowych pracowników, jedynie dwa, ponieważ te osoby były w zasadzie nieosiągalne, więc nie wiemy, jak te krótkoterminowo przebywające osoby tam, jaka była ich sytuacja do końca. Nowy Targ się nie pojawił, co jest ciekawe rzeczywiście, ani inne miasta. Wiemy, że Zakopane jest takim miastem, chociaż nie podczas pandemii chyba, jest takim miastem tranzytowym, po prostu, gdzie można zarobić szybko pieniądze i wyjechać. Te osoby, które tam zostają, no to zdaje się, że są jakąś mniejszością, jeśli patrzymy na zarówno doświadczenia osób, z którymi rozmawialiśmy, ale też na dostępne dane statystyczne.
No tak. No też jakby to, co Natalia powiedziała, myśmy rozmawiali głównie z osobami, które tam dłużej przebywały. Z tego powodu, że jak się wydaje, no myśmy jakby z osobami, które były pracownikami sezonowymi, myśmy prowadzili rozmowy, krótko mówiąc, przy ladzie po parę minut. Takie rozmowy udawało się przeprowadzić. Problem był taki, że jak się wydaje, takie osoby mają zdecydowanie często więcej godzin pracy, mają trudniejszą sytuację, co powodowało, że one po prostu nie mogły dla nas znaleźć czasu, bo na przykład mówiły, że następny dzień wolny mają za 1,5 miesiąca. Albo że no mniej więcej w ten sposób, może żeby krótko odpowiedzieć.
Tak, więc właśnie te osoby, które tam tak trochę w ramach takiego poratowania swoich finansów przyjeżdżały, one rzeczywiście mówiły nam, że mają wolny pierwszy, na przykład za półtorej miesiąca po raz pierwszy. To byli tacy naprawdę osoby, które pracują po 16 godzin dziennie, czy tam 14 i mówią nam, że absolutnie nie mają czasu, a jak wracają do domu, no to śpią po prostu, regenerują siły na kolejny dzień.
To bardzo koresponduje z referatem pani Oliwii. Konrad, masz pytanie?
Ja chciałem zapytać o zróżnicowanie. Czy udało Wam się dotrzeć do osób, które byłyby zdecydowanie dłużej już w regionie i czy ich odpowiedzi jakoś były odmienne od tych krótkoterminowych osób? I chodzi mi też o kwestię związaną z ja wiem, że to było małe badanie eksploracyjne, ale czy udało Wam się dotrzeć też do innego, nieukraińskich migrantów i tego, jak oni widzieli właśnie ten moment bardzo konkretny, w którym się znajdują. Ja myślę sobie po prostu z takiej perspektywy, jeden z wywiadów, które myśmy robili tutaj w Krakowie a propos sytuacji migrantów podczas pandemii, był taki wywiad z restauratorami indyjskimi, między innymi, którzy w szczycie pandemii myśleli w kategoriach sprowadzania swoich krewnych i przyjaciół z Indii. W momencie, kiedy była granica zamknięta, oni w rozmowie podejmowali tego typu wątki, tak? Jakby widać było, że ich optyka jakby tego, co się aktualnie dzieje i jakby wykorzystania sieci i tego, do czego te sieci mają w tym konkretnym momencie służyć, była kompletnie inna niż pracowników krótkoterminowych i to też widać bardzo dobrze w tych danych, które pokazywałem z ZUS-u, że ci imigranci że tak powiem, z krajów tylko sąsiednich, tylko dalszych, tak naprawdę nie wyjechali z kraju, a wręcz przeciwnie, ich wielkość, jeśli popatrzymy długoterminowo, się zwiększa. I nawet sytuacja kryzysowa, w jakiej żyjemy, jest sytuacją, która wcale tego nie zmienia. Dzięki.
Proszę o w miarę zwięzłe pytanie, bo pan profesor już w zasadzie zapytał i udzielił odpowiedzi.
To znaczy, myśmy kierowali nasze wywiady robiliśmy tylko z osobami z Ukrainy, także nie mamy doświadczenia z osób z innych grup narodowych, które by tam przebywały. Trochę się pogubiłem rzeczywiście w pytaniu. Pytanie było jeszcze, czy rozmawialiśmy z osobami, które przebywałyby tam zdecydowanie dłużej. No, kogoś, kto by tam przebywał rzeczywiście, nie wiem, 10 lat, to chyba w ogóle w próbie, nie pamiętam, chyba nie było nikogo takiego.
Najdłużej 4 lata, rzeczywiście.
Tak, najdłużej, no tak. No więc
Tak, ale czy widzieliście jakieś zróżnicowanie w odpowiedziach, jeśli tych osób?
Pamięci. To w zasadzie zróżnicowanie polegało chyba głównie na tym, jeśli chodzi o budowę sieci, czy wykorzystanie ich, chyba, zwłaszcza jeśli chodzi o jakby wykorzystanie ich, zależało od sytuacji życiowej tej osoby bardziej niż od stażu migracyjnego, bo na przykład osoba, która ma dziecko, tak jak podawałam przykład, i zupełnie inaczej musi, zupełnie inaczej jakby dysponuje czasem i zasobami, miała kompletnie inny sposób wykorzystania i budowania sieci niż osoba dwudziestoparoletnia, która sobie żyje sama i ma święty spokój w cudzysłowie. Więc staż tutaj nie robił, chyba nie był taką ważną zmienną.
Też liczba osób, które by deklarowały, że one chcą zostać w Zakopanem, była tam znikoma zupełnie. To praktycznie wszystkie te osoby, z którymi rozmawiałyśmy, deklarowały, że one chcą gdzieś wyjechać, czy za granicę, czy do Krakowa. Takim ciekawym kontekstem tutaj było to, że bardzo dużo osób opowiadało nam, że tam ceny są bardzo wysokie w Zakopanem zakupu i wynajmu nieruchomości.
Dokładnie.
A dla wielu osób to był taki cel, żeby jakby mieć coś swojego i te osoby postrzegały jakby wyjazd na przykład do Krakowa jako możliwość kupna czegoś swojego kiedyś, a w Zakopanem mówiły, no chyba nie wyobrażasz sobie, że ja to w ogóle zrobię w Zakopanem, nie? Bo to było postrzegane jako nierealne.